Z nami Piotr Nowakowski. Dzisiaj można wam pogratulować. Jak oceniasz ten mecz? Były 4 sety, więc walka zawzięta. Powiedz, jak to z twojej strony wyglądało.
Dzień dobry. No mecz chyba wszystkim się musiał podobać. W końcu wygraliśmy w tak pięknie wypełnionej hali, w takiej atmosferze, aż chce się grać. No cóż, no myślę, wydaje mi się, że kontrolowaliśmy raczej wynik tego spotkania. No może w pierwszym secie pokazaliśmy to dopiero w końcówce, ale na ten trzeci był takim, no może troszkę nam nie wyszedł, bo drużyna z Kędzierzyna zaskoczyła i zaczęła grać troszkę lepiej. Nasze błędy też zaczęły troszkę przeważać na tym, że jednak odskoczyli nam Kędzierzynianie. No i ta spinka pod siatką też była jakimś...
No właśnie, ta żółta kartka, ten rząd zawodników po jednej i drugiej strony siatki.
Tak.
Powiedz coś więcej, tak żeby troszeczkę podkręcić ten wywiad.
Chciałbym powiedzieć coś więcej, ale nie wiem, co tam się działo, gdyż byłem niestety na ławce, ale no nie podoba mi się za bardzo takie zachowanie, że przeciwnik przechodzi pod siatką, bo no, to jest od razu karane czerwoną kartką i troszkę się zdziwiłem, że uczynił to akurat Olek Śliwka, który jest z natury najspokojniejszym, jednym z najspokojniejszych ludzi, których znam, więc ja generalnie no, troszkę zdębiałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje, czy naprawdę stało się coś aż tak poważnego, że należało pod tą siatką przejść, no ale no cóż, no różne rzeczy się zdarzają, a temperatura na pewno się podkręciła dzięki temu, no i ruszyliśmy już w czwartym secie na nich i wygraliśmy.
Powiedz mi, czy lubicie doping kibiców? Takie na przykład jak był dzisiaj. Dlaczego nie?
Nie no, lubimy oczywiście, no po to się gra właśnie, po to się gra w siatkówkę, żeby mecze takie jak te, gdzie no kibice są razem z nami, tym siódmym zawodnikiem, już to oklepane wiem, ale niesie nas to do zwycięstwa. Nie zawsze może do zwycięstwa, ale niesie nas to, podbudowuje. No i to jest najpiękniejsze w tym, co robimy, że robimy to nie tylko dla siebie, ale też dla tych tysięcy, którzy tutaj przychodzą.
Dobrze, powiedz tak na zakończenie. Najbliższe plany sportowe waszej drużyny to są?
Najbliższe plany to wygrywać każde kolejne spotkanie. Mamy niezłą passę, więc nie chcę oczywiście zapeszyć i chcemy to utrzymać dalej, żeby z jak najlepszego miejsca.
Z kim najbliższy mecz gracie?
Nie wiem, byliśmy tak sfokusowani na tym, żeby zagrać z Kędzierzynem, że nie wiem.
Sprawdzimy po walce.
<laughs> Sprawdzimy to.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.